I dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Mamy dzisiaj, nie wiem, chyba poniedziałek, tak, poniedziałek. Mamy dzisiaj poniedziałek, jedenastego kwietnia, godzina dziewiąta. Mhm. Tak, i ja jestem o tej porze na nogach, też jestem zdziwiona, też jestem w szoku. No, ale co? E, przyjechałam specjalnie do miasta, dlatego, żeby zrobić sobie pakiet badań, badania krwi. No. O, także zobaczymy, jak to, zobaczymy, jak to wyjdzie. Patrzcie, ile gołąbków, gołąbki. Ale muszę wam powiedzieć, że wiecie co, tutaj jestem zdziwiona tym, że, że tutaj po prostu jakaś taka tolerancja i w ogóle jakaś taka mentalność to się albo spsuła, albo, albo ja jestem po prostu, nie wiem, przyzwyczajona już do mentalności w Szkocji, ogólnie w U K, bo tam ludzie są o wiele bardziej życzliwi niż tutaj, nie? Tu każdy patrzy na każdego tak krzywo, że ja mam wrażenie, że jestem albo brudna, albo niedomyta, albo że coś jest w ogóle nie tak. Nawet sam fakt, że na przykład człowiek chodzi i nagrywa, to się patrzą, jak ja bym była jakaś, nie wiem, z, z innego świata na przykład, nie? Przecież to jest normalna rzecz. Każdy ma prawo chodzić z telefonem i nagrywać sobie, co mu się żywnie podoba, także kompletnie nie ogarniam tematu. Idę właśnie, szukam bankomatu, który nie pobiera prowizji od, e, od korzystania z e, zagranicznej karty w wysokości piętnastu lub osiemnastu złotych. Po prostu chyba jakiś wyzysk totalny. No, idziemy sobie, zaraz wam pokażę. Starówką. Tutaj mamy Rossmanna. Do Rossmanna też bym zaszła, tylko właśnie nie wiem, czy tego, czy tamtego, kurczę. Ale w sumie chyba powinno być mniej więcej to samo w jednym, w drugim. Bardzo proszę, staróweczka. Tutaj mamy ratusz, tylko chyba nic nie będzie widać. O, zmniejszę wam troszeczkę obraz. O, ja tutaj mam tak naprawdę wykukany, tam jest moja ulubiona pizzeria, ale gdzieś pójdziemy na kawę, nie wiem jeszcze gdzie. Gdzieś się odnajdę na tą kawę. Um, co chciałam powiedzieć? A, że tu mam wykukany właśnie mój jeden, jedyny tak naprawdę bankomat, który na razie póki co odpukać nie pobiera żadnej prowizji. Ja nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co się tutaj dzieje. To jest bank P K O, a teraz potwierali bankomaty, które się nazywają P K O w ogóle, takie troszeczkę inne, bez tego żubrzyka. Um, I pobierają opłaty piętnaście złotych od transakcji. Także masakra. No i oczywiście mój ulubiony flamenco, mój ulubiony sklep od lat z płytami. Tutaj zawsze kupowałam płyty. No.
Także o, to mój ulubiony bankomat. Bardzo proszę, jakby ktoś chciał. Yy, bardzo proszę, reklama, medycyna estetyczna. Dzisiaj właśnie idę na, yy, też na zabieg. To bym chciała właśnie zobaczyć sobie ceny też. I gdzie się znajduje Giełdowa. To muszę zobaczyć, gdzie to jest, bo nie mam pojęcia. W sensie nie pamiętam ulic dokładnie, gdzie jest Giełdowa. A chyba gdzieś tu. <laughs> Gdzieś chyba tam. No nie wiem, będę szukać zaraz jakiegoś miejsca, żeby usiąść i napić się kawy. Dobra. I co wam powiem, to wam powiem, że prawie, ale to prawie. Tyle brakowało, żebym się spóźniła, no to na pociąg, chciałam powiedzieć na autobus. Także zdążyłam ledwo. Także poranny jogging też już zaliczony. Masakra, jak ten dzień się zaczął. Ale muszę wam powiedzieć, że to jest naprawdę przepiękny dzień. Dlatego, że jest przepiękna pogoda. Pierwszy dzień taki ładny. Piękny, piękny, słoneczny dzień. Pan pomachał. Pan to już jest w ogóle zrobiony, nie? Tak od niego waliło po prostu jakąś gorzałą. Szok, chyba jest wczorajszy albo przedwczorajszy jeszcze. No, a ja właśnie popitałam do domu. Chciałam wam nagrać, byłam na naleśnikach znowu, tam gdzie byłam pierwszym razem. I chciałam wam nagrać, ale, <clears throat> ale nie nagrałam, bo się śpieszyłam. Tak naprawdę. I nie chciałam tracić tam czasu na, na nagrywki. No i ledwo zdążyłam. Także w biegu teraz jadę do domku, siądę chwilkę z mamą, posiedzimy, pogadamy, zjem obiad. Zjem obiad i zaraz wam pokażę w ogóle, bo właśnie tutaj byłam w tym laboratorium robić. Czekajcie. E, tu Zakład Opieki Zdrowotnej, Pomorskie Centrum Medyczne i tu właśnie byłam robić dzisiaj badanie krwi. No. A teraz później mam ochotę iść właśnie na nad morze, w końcu nad morze. Pierwszy raz tutaj alejką, o tu, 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 wzdłuż <clears throat> i spacerkiem nad morze. Także mega się cieszę, że słońce wyszło, po prostu pierwszy dzień ładnej pogody. Co prawda my jesteśmy jeszcze dwa tygodnie, no ale chociażby parę dni takich było, bo naprawdę dzisiaj jest bardzo ładnie. Jak na te wszystkie pogody, to dzisiaj jest po prostu super. No, także co? Popitalam, popitalam autobusy, autobusem do domu i odezwę się do Was niebawem. Poczyniłam jeszcze jakieś zakupy właśnie w Rossmannie, dlatego że miałam dzisiaj więcej czasu, więc fajniej sobie jakby powybierałam naprawdę to, co chcę. Będziecie miały fajne rzeczy też do testów, także z tego też się bardzo cieszę. Nie wiem nawet, czy mnie słychać. W każdym razie odzywam się do Was niebawem. <laughs> I hejo, hejo. Odzywam się do Was już po zabiegu.
Już nie mam ciekawki.
Czkawki ma Gracjan.
Nie mam.
Czekajcie, wam pokażę troszeczkę. Po. Z tej strony widzę, jakbym miała mniej. Tu mam więcej. Ale dobra, mam nadzieję, że się rozpuści. Pani krzyknęła mi, tak naprawdę stwierdziła, że oczywiście ciut więcej. Więc niby większą ilość botoksu. Tak. Także idziemy na molo, idziemy sobie. Nie rób tak, kochanie. Teraz wam pokażę z drugiej strony. Nie wiem co było. Ale nie zdążyłam pani złapać. Właśnie jaki ładnie będzie zachód słońca. Piękny będzie. Idziemy tam właśnie, usiądziemy sobie w knajpce. W restauracji. Mam nadzieję, że będzie jakieś wolne miejsce, żebyśmy widzieli. Dobra, pokażę wam. Pokażę wam. Czekajcie. Specjalnie was wziąłam, dlatego że dzisiaj będzie naprawdę bardzo fajny. Będzie bardzo ładny zachód słońca. Zachód słońca. Zobaczcie na to. Będzie piękne. Nie wiem, czy będzie mnie słychać.
Chodź na port.
To?
Chodź na port.
Jaki port? Tam jest port.
No to coś.
Nie, ja chcę jeszcze tutaj restauracji, bo tu będzie fajnie. Jakie dzikuski. Jakie dzikuski. O, molo. I jesteśmy. I tam prosto przed nami będzie latarnia morska.
Ej, chodź na piasek.
Latarnia. Gdzie?
Na piasek.
Syneczku.
No tak.
No, misiu, my idziemy do restauracji tej.
No i?
Z innej strony. Chodź, stój, stój, nie idź tam. Zdjęcie ci robiłam. No, idziemy. Nie wiem, czy będzie widać w ogóle cokolwiek i czy będzie mnie słychać, ale generalnie to idę tu specjalnie, żeby wam uchwycić jakoś fajnie zachód słońca. <laughs> Chodź, kochanie, chodź. Co boli?
Powoli!
A, powoli. Myślałam, że go coś boli. No dobra, mam nadzieję, że wyłapię jakiś fajny zachód słońca, że będzie naprawdę ładny. Bo jakby nie było, to specjalnie was tutaj zabrałam. Więc mam nadzieję, że uda mi się złapać. I tak jest ładnie. Może będzie ładniej. Widzieliście kiedyś lepsze modelki? Zobaczcie na to. O! Piękne! To jest taki piękny. No, ślicznie. Zżarłbyś mi telefon, nie? Chciałbyś głos Samsunga takiego.
Ty nie umiesz. Się umiesz.
<laughs> O, fy.
Offy.
Off.
Y.
Off white.
Nie. Off black.
Off black. Nie machaj tym, bo zerwiesz na siatkę. To co miałeś, czkawki?
Ciekawe.
Czkawki miał dwie. Bo jak jest jedna, to jest czkawka, a jak ma dwie, to są ćkawki.
Nie, więcej. Nie, jak jeden to jest czkawkę.
A, czkawka.
Jak dwa czy trzy to czkawki.
A dwie? Czkawki, dwie, dwa, trzy czkawki. Nie wiem, tam chyba było do tego drugiego idziemy, nie? Teraz mam odwrót. Nie wiem tylko właśnie, gdzie to było fajniej.
Ja chyba ściągam buty.
Bo ja chcę tak za tym u góry tak usiąść. Portowa to było?
I'm a believer.
Właśnie nie wiem.
And I saw her face.
Czy pergola, czy portowa? Czy jak to się nazywało?
I'm a believer.
Tu chyba nie?
Zamknięte.
Nie jest nic zamknięte.
No to czemu nikogo tam nie ma?
Nie wiem właśnie, siedzi pan u góry.
No to tutaj jest.
Tylko gdzie to chciałam iść właśnie, nie wiem. Tu się wchodzi? Portowa. Tu właśnie jakoś chciałam iść, ale żeby siedzieć w środku. Poczekaj, bo to chcę u góry być. Które to było takie, co jest u góry?
Czemu tu jest piasek koło plaży?
Syneczku, poczekaj.
Czemu myślisz, że jest plaża?
Tam?
O mamo, patrz za tobą.
Bistro.
Patrz za tobą.
Mikado, kafe, restaurant. Portowa restauracja chyba.
Patrz za tobą.
Siema. Tam chyba, ale tam chyba jakaś pani siedzi. Dobra, sprawdzimy zaraz. No spróbuj.
Próbowałem. No nie, weź.
Także my jesteśmy, słuchajcie, w restauracji portowej. Już wam pokażę w ogóle, gdzie jesteśmy. O, bardzo proszę. Restauracja Kołobrzeg kropka p l, portowa restauracja i kawiarnia. Tak to wygląda. Siedzimy sobie naprzeciwko tutaj morza, bo właśnie chciałam wam uchwycić zachód słońca. A już wam pokażę tutaj adresik. Pokażę wam też, co się znajduje w kartach. Ja zamówiłam sobie krem z pomidorów. Synek wziął sobie krewetki tygrysie w białym winie podawane z grzonkami.
Krewetki.
Poleciał po bandzie, że tak się wyrażę. Nie wziął sobie nic do picia.
Wodę.
Jeszcze macie... A, wodę wziął, sorry. Takie jeszcze są rzeczy. Macie tutaj też ceny, możecie sobie zobaczyć. Pizzę, dodatki, napoje.
Mama.
Czemu jeszcze chciałam zrobić zdjęcie, jakie to ładne. A, jeszcze są oczywiście desery. Whisky i tequila. A synek ma taką ładną water. Zostaw.
Czekaj.
Czekaj.
Zobaczcie. Wiem, że nie powinnam pić alkoholu, ale no weźcie tu sobie odmówcie takiego drinusia, takiego drinusia.
Mama, daj mi, nie powinnaś pić.
O. No i tutaj będziemy, no nie powinna właśnie, ale jeden drink mi nie zaszkodzi.
A, nie powinnaś pić alkoholu.
Zrobię wam zdjęcie jeszcze przed zachodem słońca i zrobię wam też w trakcie zachodu. No i tak sobie posiedzimy.
Czy ty masz skarpety różowe?
Generalnie latem można... Nie.
To może być na, na piasek i potem pił, piłką porzucam.
Nie możemy, bo później będę miała w butach pełno. Będzie przepiękny zachód słońca dzisiaj, ale trafiliśmy zachód.
Co?
Mm, będzie piękny.
Mogę zjeść truskawkę?
Nie można. No i okidoki. My sobie już dostaliśmy jedzonko, więc od razu wam pokazuję. Ja wziąłem sobie właśnie krem pomidorowy. Synek wziął sobie krewetki tygrysie. Co tu tam było? O, masz orzechy. Mojego taty ulubione. Włoskie. Mmm, jakie dobre. No, i tak sobie siedzimy. I tak sobie jemy. Więc jak jesteście w trakcie posiłku, to oczywiście życzę wam smacznego.
Tak, wszystkie dziewczyny tam, tam. Każdy ma wyjebane.
Ale zobaczcie, jakie to jest akwarium. I jakie to są rybki. Czekajcie, może. Gdzie jest? Gdzie są malutkie?
Patrz na tego.
O, jakie małe. Pokaż. O Jezu, to, to jest jakaś mikroskop. A gdzie są te duże teraz?
Tam jest jeden dom.
Gdzie? A, tu jest, dobra. Wow. A ten A.
Czy ja wyglądam jak dziecko do ciebie?
Pokaż, syneczku. Nie. Masz osiem metrów, to co się dziwisz? E, tak, także tu byliśmy. Gdzie my byliśmy? Tu, Portowa.
Tu po lewej.
Tu po lewej byliśmy. A gdzie my siedzieliśmy? Tam gdzieś, nie? Nie wiem, gdzie my siedzieliśmy już, nawet już się zgubiłam.
Tam.
Tam? A, tak. Tam na rogu, dobra, już widzę. Na rogu, bo gofra widziałam z okna. O, zobaczcie, jaki zachód. Zobaczcie na to. Piękny.
O Jezus, znowu patrzyłem prosto na słońce.
Piękny. Po co?
Nie wiem. I tak ładnie wygląda. Teraz oczy mnie bolą.
Piękny jest. No, a teraz nagram coś na storkę. No i co? No, wracamy już do domku. W sensie idziemy na przystanek autobusowy. Czekajcie, bo ja jestem na... O, ja jestem na kabelu, jak zwykle zresztą. Synek... Słyszycie to w ogóle? Słyszycie? O! Słyszysz?
Ale czad. Nie rzucaj, tam się nie rzuca, na tym się gra. To jest taki przekrzywiony ping-pong. O, i zobaczcie. Pokażę wam, bo tu w ogóle na przykład tego nie widziałam, ale coś jest pięknego w środku. I bym tu normalnie aż chciała przyjść. A, bo tu jakieś masaże są. A, widzicie. Spa and Art Bali. Zobaczmy, co to jest. Co to jest? Co to jest? Zobaczmy, co to jest takie ładne. Spa and Art. Spa, Bali Massage, Vega and Raw Food, Chill Out. Wow, jak to pięknie, zobaczcie. Zobaczcie, jak to pięknie. Tak wygląda, nie wiem, czy to widać. Tutaj mamy jakieś w ogóle spa, tu, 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 tu takie coś, takie coś i tutaj na przykład masują. Pięknie. Ale śliczne to jest. Tak wygląda Spa and Art Bali. Normalnie się czujecie jak na Bali. Pięknie. I wystrój, ale i tak nic nie widać. Nic nie widać. Tam się idzie gdzieś schodkami do góry. I tak naprawdę nic nie widać. On poszedł oczywiście tam pobiegać, małe dziecko. A ja sobie idę i nagrywam wam tyle, ile tylko mogę. Tu gdzieś w ogóle, o właśnie chyba nawet tu. Był, jest, nie wiem, basen. Ale nie pokażę wam, nie odwrócę, bo i tak chyba nic nie zobaczycie, bo chyba nic nie widać. W sensie z tej strony ciężko, no bardzo ciężko zobaczyć, bo się wszystko odbija w lustrze. O, ale widać tu basenik, może będziecie widziały. Mały basenik. I mnie w odbiciu. Syneczek oczywiście musi się pobawić. Nie wiem też, czy będzie go widać, rzuca piłkę. O, a to wszystko w ogóle, powiem wam, że powstało w mgnieniu oka, mogłabym śmiało powiedzieć, bo ja w ogóle tego nie pamiętam, nie? Ostatnim razem, o, no i mamy siłownię. Super. O, tak się nazywa i siłownia. I tak to zobacz. No, a, zainteresowany? Cieszek, fajnie. Zobaczcie, tak wygląda cały budynek. I tak, i tak, i tak, i tak. Co?
To jest dom?
Nie, to jest siłownia, możesz iść na nią.
Dlaczego są takie małe dzieci?
Bo u góry masz coś dla dzieci, a na dole masz siłownię, więc może mama z dzieckiem może przyjść i...
Idziemy jutro?
Ja nie, ciebie nie wpuszczą, kochanie.
Ale tam są przecież dziewczynki.
U góry. Gdzie są dziewczyny?
Tam! Biegają!
To jak chcesz, to wejdź, zapytaj się, czy można, y, czy można skorzystać z tej siłowni. Ale tu mało było rzeczy. Ale jak chcesz, to zapytaj.
To teraz...
Ale jechać tu specjalnie do miasta, żeby przyjść sobie na chwilę? I to jeszcze na widok.
Nie, jutro możemy pójść.
I to jeszcze na widoku, tak. Wszyscy cię widzą.
No i?
Nawet się po tyłku nie można podrapać. <laughs>
No to też jest.
Widzę właśnie, że ty kombinujesz tą piłką bardzo.
Patrz na to, patrz.
O, poszli państwo, bo tu hotel jest. A może to być ten? To może być siłownia tylko dla gości hotelowych z góry.
To idziemy do tego hotelu?
No, tak. U babci jesteś. Nie rzucaj już. No, także wracamy do domku. No i co? Ja tak myślę, że to już na dzisiaj Cisco. Chodź, jeszcze cię przeprowadzę fajnym miejscem. Chodź. Przestań rzucać na ulicy. Jezu, co? Kto go zrobił? Ja nie wiem, słuchajcie. Bo taki będzie tytuł w ogóle filmu, nie? Kto go zrobił? Tu jest fajnie jak... Jesus Christ. Tu jest fajnie, jak jest ciemniej, ale i tak wam to pokażę, bo ładnie to wygląda. O, dzięki za podkład muzyczny. Przestań, tu jest ulica. Czy ty jesteś? Czy ty nie jesteś?
Jestem.
No.
Nie ma go.
<laughs> Czy ty jesteś, czy nie jesteś normalny? Jestem nienormalny. O.
Nie, jestem normalny bardzo.
Cicho, gadają. Gadają coś. Raz, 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 dwa. Próba mikrofonu. O, tu właśnie wam chciałam pokazać.
O, o to fajnie siekierka.
Nice.
Idziemy przez to?
No. Stań. Zrobię ci zdjęcie ładne. Super. Mhm. Ale fajnie wygląda. No.
Ja idę przez to.
Także ja się będę z wami żegnać tym optymistycznym akcentem, bo już ledwo idę, bo jeszcze siatki niosę. I co? I odzywam się do was pewnie jutro. Także buziaczki, kochani. Pozdrowionka z Kołobrzegu.